We freedivingu najbardziej kocham wynurzenia, oczyszczenia z emocji, natłoku myśli, obaw i oczekiwań. Kocham pierwszy wdech na powierzchni, kiedy wszystko zaczyna się jakby od początku. Uwielbiam wychodzić z wody, wtedy czuję się lżejsza, lepsza i wolniejsza. Uwielbiam szczere spotkania z samym sobą. Spotkania z ludźmi, którzy mają zaufanie i zanurzają się wraz ze mną. Nazywam się Emilia Biała i jestem instruktorem freedivingu w Deepspot. Z freedivingiem zetknęłam się wtedy, kiedy uświadomiłam sobie mój lęk przed głębokością. Odtąd stał się on moim towarzyszem i nauczycielem, wskazując, jak być tu i teraz, jak odpuścić, nie walczyć i poddać się żywiołowi. Wcześniej przez wiele lat pracowałam w korporacji i startowałam w zawodach. Posiadam tytuł wicemistrzyni świata oraz 9 rekordów narodowych, które ustanowiłam jako osoba, która wcześniej nie dawała sobie kropli wiary, że jest to możliwe. To doświadczenie pokazało mi, jak wiele ograniczeń projektuje umysł. Zostawiłam to życie, stałam się instruktorem freedivingu i ucząc się od najlepszych, wyjechałam z biletem w jedną stronę w nieznane. Po wielu latach wróciłam do Polski, do Deepspot, po to, żeby podzielić się doświadczeniami z tej podróży. W Deepspot uczę freedivingu od podstaw, od samego początku, poprzez bardziej zaawansowane kursy oraz indywidualny coaching, pracę z oddechem i integrację w ciele. Zapraszam na wspólne nurkowania do Deepspot.